Rok, jak chodziłem do przedszkola, już bodajże to się nazywa zerówka, to padł pomysł, żebym poszedł do szkoły muzycznej ogólnie, no bo wiadomo, że ojciec to chciał, żebym był wykształconym dzieckiem, jak to tak, że oczywiście, tak jak syneczek tatusia oczywiście, nie? Więc tak, doszło do tego, że zgłosiłem się na testy do szkoły muzycznej, bo tam są takie testy bodajże na słuch i tak dalej, takie rytmiki. Dostałem się do tej szkoły muzycznej, ukończyłem ogólnokształcącą szkołę muzyczną pierwszego stopnia imienia Paderewskiego w Krakowie i co? Ale byłem, byłem dobry, jeśli chodzi o granie. Natomiast ja grałem na fortepianie, a żeby przebić się w tym świecie, to trzeba być wybitnym i moja nauczycielka, ja kończyłem tą szkołę z piątką ogólnie na dyplomie, a nauczycielka powiedziała, że jesteś dobry, ale nie jesteś wybitny, że nie idź to po prostu. No i ja też stwierdziłem, że ma rację chyba i też wtedy już zaczynałem siedzieć na osiedlu, miałem te trzynaście lat około, więc e, moi koledzy wszyscy chodzili blisko do szkoły, ja do szkoły dojeżdżałem pół godziny i oni zawsze tam tak, takie klimaty osiedlowe jeszcze pojawiały, a ja taki wyrzutek niby, a bo tu on do szkoły muzycznej, to że takie lepsze dziecko, nie? I mnie to zawsze denerwowało. No i stwierdziłem, dostałem się też do jednego z lepszych gimnazjów, ale ja byłem uparty i chciałem iść do gimnazjum rejonowego, no i tak to się zaczęła moja historia ogólnie.